Dziś z Palionem przechodzimy hipnotyzujący spirala parkour. I kto przejdzie go pierwszy, wygrywa 1000 zł. Jesteś gotowy, Palion? To co?
Ha, wygrałem 1000 złotych.
Na pewno? To patrz, zaczynamy! Trzy, lecimy! Palion, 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 parkour master, parkour master, parkour master.
A, parkour. O nie, widzę słania, nie.
Aaaa! Dobra, dobra, teraz tutaj pa na ten trik, patrz to. Iś, iś, ja!
Co?
<laughs> Co teraz zrobisz, Palion? Nic nie możesz.
Co ja mam teraz zrobić?
Dobra, ja idę dalej, ja idę dalej, ja idę dalej. Ty musisz kombinować, stary, ty musisz kombinować. O, jo, wykombinował, widzowie, musimy biec dalej w takim razie, bo zaraz nas dogoni.
Zaczekaj na mnie!
Nie! Muszę szybko biec, szybko biec.
To nie jest takie proste.
Miodek, miodek, pszczółki, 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 jest!
Ja nienawidzę na miodzie skakać.
Dobra, teraz tu.
Nie umiem po miodzie skakać, nie umiem, serio, nie umiem.
Palion, co się z tobą dzieje? Spokojnie, wczuj się w to, wczuj się, teraz masz pszczółki, dasz radę, dasz radę.
Bzyki. Gdzie teraz?
Tam masz miodzik, na miodzie przecież możesz się poruszać, stary. O, no niestety Palion odpadł.
Na którym... Czekaj.
O, dobra, teraz tu, teraz tu.
Opa, opa, opa.
O, dobra. Ej, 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 Paliano!
Nie umiem.
O nie, Palion jest już tutaj blisko, muszę iść dalej. Dobra, teraz szybciutko tu. Okej, okej. Jest pierwszy checkpoint! Dobra, mam checkpoint w tym miejscu. I teraz...
No nareszcie koniec miodu, dobra.
Pszczółki, pszczółki kolejne tam były, ale na szczęście bez miodu, więc będziesz miał łatwiej, Palion. Dobra, mamy teraz jakąś wodę, ale z wody...
Chodź tu.
Jo! Patrzcie, jakie triki zrobiłem!
Chodź tu.
Palion! Nie! Palion tam idzie za nami.
Chodź tu.
Palion za nami idzie. Damy radę.
Szybko.
Szybko, szybko, do góry, do góry! Jest!
Co tu się dzieje?
Okej. Teraz tu, tu. Okej. Paliano! Przygotuj się na przegraną. Dobra, dobra, dobra. Tu, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
No
Iść. Na dół, okej.
Nie!
Co tam, Palion? O, czekaj. Nie! Nie mogę tam wskoczyć, stary.
Tutaj?
O, ciężko jest, ciężko jest.
Nie tu. A, tutaj.
Ja! Ty już mnie tam pokonałeś! Dobra, czyli masz póki co jeszcze 1000 złotych w kieszeni, ale do czasu, stary, do czasu.
Hop. Szybko, szybko, szybko.
Cyk, cyk, dobra, cyk.
Nie!
Dobrze, dobrze, jak słyszę nie, to znak, że Palion popełnił błąd. I w tym momencie mam przewagę. Okej, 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 okej. Okej, on tutaj popełnił gdzieś błąd, więc ja teraz muszę go koniecznie wykorzystać.
Pup.
Nie!
Pup.
Jest, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, nie zrobiłem jakoś mega źle.
Nie. Nie.
Jest, okej. I teraz na dół.
Nie.
Paliano, Paliano, Paliano.
Co tu trzeba zrobić?
Jest, jest.
Tu tak...
Nie! Nie! Miałem przewagę!
A to trzeba się cofnąć.
Miałem przewagę, stary, miałem przewagę. Okej, okej. Jest! Dobrze, dobrze, dobrze. Zaliczę. O, ty mnie nie bij! Co ty tu znalazłeś? Ja? Ja?
No kurde, wypchnęło mnie!
<laughs> Nie! Ja tego nie wiedziałem! Nie!
Oj, to jest trudne.
Okej. Yo! Dobra, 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 przycisk, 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 pyk, pyk, dobra.
Ale potęga! Ale potęga!
Yo! Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Tam muszę?
Typ, typ.
Yo! Jaki to jest ciężki. Nie, ja w złym miejscu skoczyłem.
To nie jest proste. Spadłem na sam dół.
Aha! O, palion spadł na sam dół, a ja muszę to wykorzystać, widzowie.
To nie jest proste, to nie jest proste.
Jest! Jest! Ja nie mogę! To nie jest prosty parkour, stary!
To nie jest proste.
To jest trudny parkour, ale 1000 złotych w kieszeni musi być. Nie! O, dobra, znalazłem drogę ucieczki i teraz mogę tutaj przejść. Okej, dobra.
Którędy ty przyszedłeś? A, widzę.
No, ale ciężko było to znaleźć, stary. Dobra, ej, yo. A, dobra, najpierw na to. Teraz na to. Dobrze, dobrze. Tutaj trzeba na... To nie jest taki prosty parkour, jak do tej pory mieliśmy parkoury, palion. To jest bardzo trudny spirala parkour.
To jest więcej myślenia. Dobra, tu.
Okej, widzę to. Mogę sobie przejść tutaj. Okej, tutaj.
Nie możesz.
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
Nie.
Ja sobie kombinuję, stary.
Nie!
Czy ty tam gdzieś... A, ty spadłeś na sam dół już! Mam przewagę, widzowie. Okej, dobra. Jestem dalej w takim razie i idę dalej, idę dalej. Uważaj, bo tam jest jakiś dziwny lag i on przeszkadza troszeczkę.
Właśnie wiem, wiem.
Ej, tutaj też, dobra. Yes! Dobra, tam też uważaj, bo tam też jest jakiś lag. Ale na szczęście tutaj już mi to przeszło i teraz mogę sobie spokojnie przejść tutaj, tutaj i tu.
No, ten lag tak przeszkadza.
Tak, tak, ale to już jest git.
No ja nie mogę, jak przeszkadza.
Czy ja mogę... Jest, dobra, mogę tutaj wskoczyć. Idę dalej. Ty! A skąd te ścinki jakieś podejrzane?
Tutaj, tutaj.
Okej, okej. Iść, dobrze.
Na drzewo.
Iść.
Jestem.
Dobrze. Wiesz, ja sobie to zmniejszę. Okej, zmniejszę sobie render distance. Może to przez te lagi. Dobra, w lewo, w lewo. Wiem, że w lewo. W lewo, ale gdzie tam? Czy tu?
Nie ma opcji chyba na schody.
Jest, stary! O, stary, ostatnim dosłownie cudem tam przeskoczyłem.
Jak ty to zrobiłeś?
Dobra, teraz muszę jakoś tutaj się dostać. Iść. Nie, no i świetnie, no i spadłem, muszę teraz tutaj lecieć, ale dobra, jest git, jest git.
Jest!
Udało ci się też? Dobrze, dobrze, dobrze.
A to co to za skok w ogóle na cztery kratki?
To był skok mocy, nie? O, tutaj też są niezłe skoki mocy. Ale damy radę, damy radę. Nie! No i nie mów, że całe... O, ja cię kręcę. Całe od początku tutaj.
Op. A.
Dobra, dam radę, dam radę, dam radę. Nie, no stary, zatrzymaliśmy się obaj w tym samym miejscu. O, dobra, teraz mi się udało. Okej. Teraz tu. Nie, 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 nie. Tutaj trzeba naprawdę się skupić. Ej, tam jest jakieś przejście. Nie wiem, czy to jest dobre przejście, czy nie. Czy ja idę w dobrym kierunku.
Jakie to jest hard.
Okej. Jest hardcore na maksa. Ty, ja tutaj nie mogę nigdzie przejść. A, tutaj mogę, dobra, okej. Okej, i teraz mogę na to, z tego tutaj na to.
Elo.
Okej, teraz to, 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 świetnie.
O.
Świetnie. Mam cię na ogonie, stary, mam cię na ogonie.
Nie wiem, czy jestem dobrze, czy jestem niedobrze.
Jest ideolo. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzie teraz?
No właśnie, może ty sobie tam skocz. Jest! Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze.
Cyk, cyk, pięknie.
Welcome! O, kraina Paliona!
Teraz cyk. Pyk, pięknie. Zielone, zielone, gdzie ja mam teraz patrzeć się?
Gdzie teraz?
Wydaje mi się, że tu... O! Chyba wyszło mi niedobrze. Czekaj. O, ja już wiem. Jest! <laughs> Dobra. O, czekaj. Eś, dobrze.
O, ale mnie to wypchało.
O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, i teraz dalej.
Ja to rozumiem. Nie!
Zielona kraina Paliona! Jest, dobrze. I teraz z tego na to i lecimy dalej.
Ja nie mogę.
Ej, a co to jest? Czy to jest wyrzutnia jakaś? Czy my mamy tutaj wyrzucić się jakoś? Czekajcie. O, faktycznie to działało! Okej, a to coś robi? Dzień dobry.
Opa!
To chyba nic nie robi.
Please! Jest.
Stary, tam musisz na shifcie wejść i kliknąć przycisk i wtedy to cię wypycha jakoś śmiesznie.
Na shifcie wejść i wcisnąć przycisk.
<laughs> No, na tą półpłytkę białą wejdź na shifcie i to cię wypchnie, to jest tak dobre.
O! Ej, fajne.
Okej, teraz tu. Okej. Muszę przejść tu.
Zima.
Tutaj jest taki teraz czerwony kolor. Red flag!
Ej, ale zima, ale klimacik.
Lalalala. A teraz ja tutaj mam klimacik. Jest!
Ja!
Jest! Skibidip! I teraz na dół, dobrze, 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 szybciutko.
Ale jaja. O!
Skibidip, skibidip, dap, dap. Spirala się zmniejsza. Pamiętaj, każdy pokonany kolejny poziom sprawia, że jesteś bliżej do mety.
Ale jaja.
A meta sprawia, że jesteś bliżej do 1000 dolarów.
O nie.
Nie no, złotówek. Ale, no słuchajcie, złotówek to też bardzo dużo, słuchajcie.
Oj, ja cię gonię.
Okej. Gdzie ty mnie gonisz? Nie możesz mnie gonić. Ja cię kręcę, tu są ciężkie skoki do zrobienia.
Dobra.
Przynajmniej tych lagów już nie ma. No tak, nie chcę wykrakać, ale póki co nie mam, nie wiem jak ty. Okej, co dalej?
Nie, jest git, jest git. Lepiej nie mówmy o tym.
Dobra, dobra, nie ma żadnych lagów. Jakie lagi, jakie lagi? Okej, teraz tu. Ej, Paliano, jak tam się bawisz daleko?
Lecę jak... Gdzie ty?
Jesteś prawie jeden poziom za mną, stary. Jeden poziom za mną prawie. O, dobra, teraz to.
Nie, nie może tak być.
Git. I co ja mam teraz zrobić? Dobra, słuchajcie, popatrzmy. Popatrzmy, mamy wskoczyć na te zielone.
Teraz tu.
Skakuję na to zielone.
Tu.
Skakuję tutaj. No nie, coś źle zrobiłem. Tutaj nie ma nic.
Dobrze, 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 że źle.
Nie, Palion, bo ty teraz będziesz miał przewagę. Dobra, na to, na to, okej.
Czemu tu jest tyle krain Paliona?
A, na to, na to, na to, dobrze. Tak, to jest kolejna zielona kraina Paliona. Ja już ją przeszedłem, teraz jestem w krainie Grimisa.
Ej, faktycznie.
Ohohoho. Grimiś, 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 Grimiś! Przeszedłem. Dobrze, to w takim razie schodzę tutaj na dół.
Gonię cię!
Nie, ty już tam jesteś?
No!
Nie! Widzę cię!
Ale lecę, patrz to!
Kraina Grimisia! O!
Ej, ale fajne.
Wow, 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 znowu miałem malut. O, nie, nie, Palion! A, Palion mnie dogonił!
Ale robię tryhard.
Palion mnie dogonił! Teraz muszę go dogonić, jego, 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 jest!
Nie! Ej, też tam spadłeś?
Tak!
Dokładnie w tym samym miejscu.
Ja nie mogę, ale dziwny skok.
Dobrze, właśnie o to chodzi. Dziwny skoczek. Iś, i teraz tu lecimy, widzowie. Iś. Nie! Tam jest bardzo trudno, Paliano. Jak... Ej, ty znowu spadłeś na tym samym etapie, co wcześniej.
To samo.
Dobrze, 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 dobrze. Ej, w sumie ja bym chciał sprawdzić, ile nam zostało. Jest! Jest! Dobra, przeszedłem to, ale słuchajcie, Palion jest dalej. Palion jest przede mną już, widzicie? To nie jest dobry znak.
Gdzie teraz?
Znowu jest walka.
Gdzie?
Dobrze. Dobrze wykorzystane zastanawianie się Paliona na to, aby tutaj pójść. Dobrze, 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 dobrze. I mamy to. Okej.
Gonię cię, gonię cię.
I teraz tu, tu, tu. O, ale to robię, patrz, ale to robię.
Gonię cię.
Nie! Nie zaliczyło mi speeda.
<laughs> Teraz tu.
Teraz też. Dobra, dobra.
Nie!
Tobie też? Tak, dobrze, dobrze. Zostaję znowu w tym miejscu. Ja się kręcę, to jest ciężki skok tam.
Tu.
Dobra, stary, gdzie ja mam wskoczyć? Ja powinienem wskoczyć tu.
Tu. Do wody mi się wydaje.
Tam do wody? Ja! Dobra, wskoczyłem gdzieś tutaj.
Czemu ja ci podpowiadam?
Dobrze, że mi... No nie, jak ty mnie tam prześcignąłeś! Dobra, na dół, na dół, na dół, góra, góra. Dobrze, dobrze, dobrze. Co? Ja idę po prostu za tobą, stary.
Zostaw mnie.
Ja idę po prostu za tobą. Ty lepiej znajdź dobrą drogę.
Zostaw mnie.
<laughs>
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Nie, ty znalazłeś słabą drogę. Dobrze. Dobrze. <laughs> Nie! <laughs> I tak jesteś dalej ode mnie. Jest, jest, jest. Skibidi deep, dobrze. Nie, jaki to jest ciężki skok!
Ej, to jest niemożliwe!
<laughs> Palion, dobra. Nie możemy sobie przeszkadzać. Nie, no popchnąłeś mnie!
No!
Może? No co my tu robimy?
No nie!
Okej. Jest! Ale mi się udało. Teraz z tego co widzę muszę tutaj iść tym. O nie, słuchajcie. Wózeczka nie widzę. Jest tutaj gdzieś wózeczek, stary? Możemy go gdzieś aktywować?
A on jedzie?
Nie, nigdzie go nie widzę.
Może.
A, bo tu nie trzeba żadnego wózeczka.
Jezu, ty się tak długo zastanawiałeś?
No ale ty razem ze mną, więc na jedno wyszło. Dobra, dobra, dobra. Ale patrz jak lecę, ale patrz jak sunę. Okej, bo ja wcześniej wskoczyłem zamiast na schodki. Właśnie, no właśnie, to źle skoczyłem po prostu. Dobra, idę teraz tu. Świetnie, zapisuję sobie checkpoint. Tam za mną palion. Jak zwykle za mną.
Siema.
Iś, dobrze. O, to był ciężki skok, stary. No właśnie, palionowi ten skok nie wyszedł.
Jaki trudny.
Dobra, tutaj też jest trudny skok, ale damy radę. Yes, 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 skibi dip, dap, dap.
Dobrze. Teraz tu, dobra, forteca nederytowa. Idziemy na górę. I teraz tu. Świetnie, świetnie, świetnie. Nie, nie mów, że piasek dusz. Dobrze. Najgorszy piasek dusz, ale dobra, przeszedłem.
Jest.
Yo, drzewny biomik, hello! Co my tu mamy? Oj, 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 legensonek małe, ale też żyje.
Żyję. Nie wierzę, że żyję.
Opa! Let's go, let's go! I teraz...
Nie, nienawidzę po piaskach dusz skakać.
Nie, tam nie dałem rady niestety, ale prawie bym tam doskoczył.
Ło! Jaka kraina zielona nagle.
No właśnie, zielona, a ja już sobie tutaj dalej hasam. Hasam, hasam, hasam.
Co to za skok na cztery kratki?
Jak ma... Eś! Nie. Dobra, tutaj trzeba zrobić tak. Eś! Jest! Dobrze, i teraz patrzcie. Cy, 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 cy. A, to będzie ciężki skok, widzowie. No, tobie się też, Palion, nie udało. <laughs>
To jest jakiś tryb hardcore dla...
Jak ty to przeskoczysz, to ja będę ci kibicował.
Patrz to.
O!
Czekaj, czekaj.
O! No nie mogę z tego. No co to za skoki? No nie!
Jestem, patrz!
<laughs> Dawaj, pa, rób to, rób to, no.
A to Małż.
Emotion! Emotion! I... Ej! Jak mu się udało, jak ty to zrobiłeś?
Musisz spamić spacją.
Dobra. Nie, bo ja źle to wyczuwam w złym momencie.
Tak, ale to jest
Yo! Skoczyłem tam, stary. Mam nadzieję, że tutaj już nie będzie żadnego przypadku, że drugi raz będę musiał pokonywać ten skok, bo to było naprawdę ciężkie, nie?
Nareszcie.
Dobra.
<laughs> Widzowie, ogólnie to przechodził to jakieś, <laughs> nie wiem, 10 minut.
Za długo, za długo, tak. Ja już lecę tu, stary, i liczę na to, że tutaj już będą same prościutkie.
Co to za miejsce?
Okej, ja już wiem, o co tutaj chodzi. Okej, okej, okej. I jest, dobra, przeszedłem to. I teraz tutaj trzeba.
Siema.
Ojejko. Tutaj trzeba dobrze wyczuwać skoki w odpowiednich chwilach. Okej.
No.
Jest! Od dziwo mi to wyszło, ty. A nie spodziewałem się, tak szczerze.
No.
O, i teraz ty tam będziesz miał problem.
Nawet mi nie mów.
Paliano, Paliano, dasz radę, dasz radę, ja w ciebie wierzę. Jo, dobra.
Ale tu jest znowu coś.
<laughs> Co?
No ja nie mogę! Dobra, to jest jakieś...
Nie wiem, czy ja mam tam przechodzić, czy tu? Dobra, ja idę tu.
To jest dla jakichś...
Okej. O!
Suf.
Dobra, ja wiem, że już na to muszę wskoczyć. Okay. Jest! Dobra, w końcu też mi się to udało.
Ajajaj.
Dobra, teraz to, to.
Ajajaj.
Oj, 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 teraz przez tą wodę. Aaaa!
Ajajaj.
Damy radę, damy radę, damy radę.
Aj.
Jest, dałem radę. Nie wiem nawet jak. Nie, co to jest za miejsce?
Aj.
O, dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj uważaj na wodę, uważaj na wodę tutaj, Palion.
Aj.
Dobra, teraz to. Okej. Tu, tu, tu.
No nareszcie.
Tu.
Uff.
Ja cię kręcę.
<laughs> Co to jest za miejsce?
<laughs>
Nie!
Jest, jest, jest. Uważaj tam na wodę, bo wpadniesz. O, dobra. Okej. Tutaj jest chyba, że...
We live. We love.
Will I? Tu, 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 tu.
We lie.
Jo, tam nie trzeba było skakać nawet, stary, taka podpowiedź.
No!
Okej. I co teraz?
No nie, nie, nie.
O, takie buty. Nie! Najgorsze możliwe skoki, widzowie. Yo! Yo! Jak ja to przejdę, to będę już szczęśliwy po prostu. To są najgorsze możliwe skoki, które już są na szczęście za mną, więc o tyle chociaż się cieszę. Dobra.
O, dobra, gdzie teraz? Gdzie ty?
We live, we love, we...
Tu?
Co? O nie! Gdzieś jakoś źle zrobiłem. We live, we love, we lie. Teraz tu.
Nie no, po kratach skakać.
No, po kratach najgorzej. Nie wiem, kto to wymyśla, stary.
Ja nie mogę, nie.
Kto to wymyśla?
To jest jakaś mapa dla jakichś...
Stary, gdzie ja mam dalej? A, dobra. Jest! Dobrze. Dobrze poszedłem, okej. I teraz tu. Jo, miałem laga, uważaj, bo tutaj w pewnym momencie na tych netheritowych są lagi.
Żyję, jestem na złocie.
O, a ja jestem teraz na tronie. Ej, czekaj! Ej, ej, stary! Tutaj już prawie jest koniec naszej drogi.
A skąd ty to możesz wiedzieć?
Jest prawie koniec spirali, bo widzę to. Widzę, koniec.
Kto ci naopowiadał takich głupot?
Dobra, teraz trzeba o wszystko, widzowie. O wszystko to jest walka, bo spirala może się skończyć za chwilę. A my nie możemy przegrać.
Siema.
Co się ma? Co się cieszysz?
Siema.
Nie, przed tobą najgorsze pachołki, stary.
<laughs>
Skacz, no.
Nie! Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj.
O ty, o ty.
Cia, cia, cia.
Jest, jest, jest. I patrz teraz to.
Nie.
Jest. Ja! Ja!
Nie!
Spiral End, stary! Spiral End, 1000 złotych!
Nie! No nie, no nie mów!
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.